Dzień dobry Państwu. Nazywam się Wojciech Harliński. Znajdujemy się w mieszkaniu państwa Wołochowiczów u pani Anny i u pana Zygmunta, jej męża, przy ulicy Cichej w mieście Lubartowie. Pan Zygmunt będzie opowiadał o swoim burzliwym i tragicznym życiu, szczególnie wtedy, jak przeżywał zsyłkę na Syberii. Pan Wołochowicz pochodzi z Wileńszczyzny. Tereny te do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku należały do Polski, a siedemnastego września w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zostały zajęte przez Armię Czerwoną. Ten program poświęcony będzie tym młodym i starszym, którzy nie znają, jak wyglądało kiedyś życie, jak wyglądała zsyłka na Syberię. Pan Zygmunt pragnie to unaocznić i młodemu, szczególnie pokoleniu, przekazać. Proszę, panie Zygmuncie.
My do wojny, no raczej moi rodzice, do wojny byliśmy biedni. Póki nie pojechał dziadek do, gdzieś tam czy do Anglii, czy do Francji, pracował tam, e, ciężko pracował pod ziemią jako górnik przez siedem lat. No zarobił, trzeba powiedzieć tak po prostu, po, tak jak teraz mówię, kupa pieniędzy. Wrócił do, powrócił po tych siedmiu latach do, ta, do tego, do, do, no, no, na, na Wileńszczyznę tak zwaną i kupił gospodarstwo sześćdziesiąt sześć hektary dla dwóch synów. Więc y, po tym, po tym cza-, czasie tego on, dziadek wrócił, to już y, gospodarzyli jeden, był taki duży dom, dwóch, no taki dwu, y, dwuczęściowy, jeden syn mieszkał w jednym części, drugi syn w drugiej części.
Dwuczęściowy.
I no i pracowaliśmy na swojej własnej ziemi, a tak to już, e, tak to rodzice chodzili, zarabiali pieniążki po innych gospodarzach. <clears throat> No i tak to się ciągnęło, dopóki nie przyszła do nas wojna. Przyszła wojna, Te, no jak to ich nazwać teraz, tych e, pierw Sowiety nazywali, różnie nazywali. Jak przyszli do nas, no, no zajęli Litwę, Łotwę i Estonię ruskie, więc oni zaczęli robić, no po prostu zaczęli robić swoje te porządki. Więc gospodarzy, wszystkie, które byli, mieli ziemi więcej jak dziesięć hektarów, to już oni nazywali ich kulakami. A kulaków trzeba było rozkulaczyć i wywieźć na Syberię. No i oni to, i oni to zrobili oczywiście. Nie tylko z nami, a i dziesiątki i tysięcy nawet ludzi, można powiedzieć, wywieźli. I proszę was, to było, no, no, no zacznę odpowiadać tak jak to, e, tak nad, nad ranem, to było już, no już e, w kwietniu, tak w kwietniu nad ranem wparowali te, jak oni tam nazywali się, K G B, nie, de, no ale to mniejsza o to, z, z automatami. Kazali nam się zbierać, dali nam pół godziny czasu na zbieranie się, tam stojali już, furmanki stojali, żeby nas załadować. No i na razie to mama y, y, zaczęła płakać, to póki się wypłakali, to nie było czasu cokolwiek wziąć więcej, niżeli to, co wzięliśmy. Ale oni mówili tak, że jeżeli cośkolwiek macie brać, to wieźcie, kożuchy bierzcie, walonki, jedzenia, no tyle tam, ile, ile możecie jedzenia też trzeba wziąć.
Wiadomo było w jakim celu.
I, no i my to tak zrobili, załadowali nas na, na furmanki, zawieźli do tego punktu zborczego, to tam taki był gospodarz trochę, no, takie, takie normalne, było trochę pomieszczenia, nas tam wyładowali, później przywieźli następnych i no ileś tam było, przypuśćmy, dwie rodziny, to wsadzili w ten czas, już nas wsadzili do, e, samoch- na samochód i wywieźli na dworzec kolejowy w Oranach. To było tak, e, e, tego, no od, Woli, od Wilna to było może czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów, jak gdzieś w granicach.
Daleko to od Wilna?
E, tam załadowali z kolei nas na pociąg, do pociągów. No najpierw jeden, później drugi, bo to wszystkich nie mogli załadować. Bo oni wieźli, na, na potęgę wieźli ludzi tych, żeby wywieźć. Na razie druga sprawa, że oni przeszkadzali te ludzie. No jak, jak ojciec by porzucił gospodarka, to co z tego by było? A musiałbym porzucić. I co? Poszedłby, był, za, był kiedyś parobkiem, a teraz poszedłby do Stalina za parobka.
Więc oni wywieźli, żeby im nie przeszkadzali. Prawda? No i załadowali nas do wagonów. Z początku, z początku to my byliśmy zamknięci tak na amen, w tych wagonach takich bydlęcych. No i wieźli nas, nie wiem ileś tam, na razie nie wypuszczali. To załatwialiśmy się te wszystkie sprawy takie ludzkie, co trzeba załatwić się. Załatwiali się do wiaderek, kto w co mógł. W końcu już jak zawieźli tam trochę dalej do tej, do, do, do Rosji, to zaczęli zatrzymywać się, bo już wiedzieli, że my nie będziemy uciekać, bo gdzie można uciekać, do kogo?
Wszędzie daleko.
Tak, więc my wychodziliśmy na zewnątrz, braliśmy, nabieraliśmy wodę, każdy miał jakieś zajęcie, żeby cośkolwiek zrobił, bo dla ogółu w tym wagonie, którzy ludzie byli, prawda? Więc jedni szli po wodę, drugi szli pod, e, powyle, powylewać te wiaderka, ale to daleko nie chodzili, pod, pod, pod wagony wylewali i tam to tak, i załatwiali się też tak samo. I tak to się, i tak to się ciągnęło przez trzy tygodnie. No dobrze, my mieliśmy, przypuśćmy, e, tego, my mieliśmy siekiera, to e, wy, wydziabali w tym wagonie na dole taki, zrobili taki otwór, zawiesili parawanik taki nieduży, no i, i chodziliśmy, i chodziliśmy załatwiać do tego, do tej, do tej dziury tam.
Każdy się załatwiał.
Ja, żeby nie dmuchało, tak jak nikt nie tego, to zostawialiśmy czym tam był postawiony taki mały, mały piecyk niby, ale co z tego piecyka, jak dawali na kilka, na kilka dni dawali wiaderko węgla. Co to tym wiaderkiem węgla można było? No ale to już dzięki Bogu, że to już było pod wiosnę. Już zaczęło się robić ciepło, już cieplej było. I tak męczyliśmy się, dopóki nie zawieźli nas na, na koniec. Ludzie, jeżeli ci ludzie, bo byli różne, jak to się mówi, przypadki i wypadki, ludzie umierali w wagonach. Jeszcze w tamtą stronę jechaliśmy, to umierali, umierali, bo były warunki bardzo ciężkie, jedzenia nie było. No picie to było, no to picie na, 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 nabrało się trochę po tych, e, proszę Państwa. Jeżeli ktoś umarł, to z nim się nie patyczkowali. Wyrzucili tak jak, jak, no jak, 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 jak zwykłego,
Jak kłodę drewna.
tak, jak do składu drewna. I, i, tak, i tak to było. Nawet była taka sytuacja, że jeden się pośliznął Bo po prostu pociąg już ruszał, ale nie to, to oj, przepraszam, to było, już jak wracaliśmy to było. To ja to później opowiem resztę o tym. I, on, i myśmy tak męczyli się. Dojechaliśmy jakoś tam z pomocą Bożą, można powiedzieć, i w ogóle na miejsce. Zapędzili nas do laźni. To była pierwsza robota. Byliśmy bardzo, no może to nieładnie powiedziano, zawszeni, no po prostu. Tak mówię, tak po chłopsku, tak jak to było.
Zgodnie z prawdą, panie Zygmuncie.
Tak, i nas rozebrali wszystkich. Tam nie było, że to dziecko, kobieta, mężczyzna. Wszystkich razem rozebrali, powiesili, powiesili te nasze odzienia zawszone do, do parowania, jak to oni mówili, a nas wszystkich zapędzili. Była ciepła woda, były jakieś tam mydła, jakieś tam było trochę dane, no i myśmy tam myli się. Wymyliśmy się i później jak, jak już wracaliśmy, to już ten, te, te gorącawa, co było dana, to bardzo mocno gorąco było. Dla tych, no, dla tych ubrań, żeby to obczyścić, to, to myśmy, jak odziewali się, to trząchali tym wszystkim. I to wszystko z tych, z, z, z odzienia tego wszystko oblatywało. Więc to zrobiła się taka
Warstwa.
warstewka tego wszystkiego nazbierało się. Później, po tym wszystkim, yy, yy, po tym wszystkim tym o, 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 o tej całej parówce, po tego, yy, były naszykowane takie ogromne kotły jedzenia. No była zupa nagotowana na koninie. Jakiś tam koń chciał zdechnąć, to go dorżnęli, a może nawet i zdechnął. No i nagotowane tej zupy było na koninie. Dali po trochu, po kromeczce, czy tam po ileś tam, no już trudno dokładnie powiedzieć, ile tego chleba było, ale było bardzo mało tego chleba było.
Po tylu latach,
Nakarmili nas. No i trzeba było gdzieś tam ulokować, więc nas akurat, ja mówię o tej grupie naszej, co, co czego nie.
co nas, co was wywieźli.
Nas akurat, tak, nas akurat wyładowali na samochody. Przyjechali takie samochody, takie te wojskowe, nie wojskowe, licho tam wie, załadowali nas i zawieźli do kolchozu. Rozlokowali tam w tym kolchozie. A innych znowuż wzięli, bo to było takie miasteczko tam, gdzie było ten, gdzie nas wyładowali, a innych wzięli do, do pracy w tym w miasteczku, bo też było potrzeba z powodu jednego, bo jak była ta wojna, wszyscy wiemy dokładnie, dobrze, że ruskie, oni szli jak barany pod nóż. Ich tam bardzo dużo tych Sybiraków powybijali. Robić nie było komu.
Kobieta była traktorzysta, kobieta była kombajnista, kobieta wszystko było, kobiety wszystko robili. I że, co robili?
Bo mężczyźni byli na wojnie.
A nie, w ogóle już ich nie było, bo to było, jak nas wywieźli, to czterdziesty dziewiąty rok był.
To już po wojnie to już było.
Tak, to było już po wojnie. Więc tam nas wszystkich ulokowali do tego kolchozu. Pracowaliśmy to yy, tak no, na różnych pracach. Ja przypuśćmy yy, osobiście, no tak, yy, z początku wiosna, bo to była wiosna, jak nas zawieźli już, już i tam była wiosna.
Bo państwa, przepraszam, panie Zygmuncie, wywieźli waszą rodzinę, niech pan powie, w którym roku.
A, no właśnie, w czterdziestym, o, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku poszliśmy na, na pole, dali nam zapałki, takie widełki dali, żeby ten ogień przenosić z miejsca na miejsce, wypalać słoma.
To jest najważniejsze. tysiąc dziewięćset,
No to była taka moja pierwsza robota tam. No i wypalali te kubki słomy, gdzie tam byli zostawione, bo oni przeszkadzali w orce, prawda. Później, na, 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 później, później troszkę dali mnie do takiego, jak to jego nazwać, do, do bacy. Na wypas, ja, to ja dwa lata z takim chłopakiem, tak jak ja, tylko że był ruski, wypasaliśmy owce. To była taka, tak, to, tak oni mówili, że to step, to była taka, jak wypuścił te owce, to tylko trzeba było patrzeć, żeby oni się nie rozłazili. To za, zajechał do końca, bo tam byli kolchozy, drugie też dalej byli kolchozy. To jak za, zajechał do końca tej, tym, z tym stadem w, w jedna strona i wrócił, to już był cały dzień. Nie, to raczej, przepraszam, nie cały dzień, bo e, nam naszykowany był obiad, jaki taki, tak?
przerwa mała na posiłek.
To jak wróciliśmy, to było, był wyszykowany ten obiad i owce zagoniliśmy do tego, no, było takie do zaganiania, jak to się nazwać, dokładnie to nie, nie powiem. Tylko z tym, że później jak jedli, po, najedliśmy się, z powrotem owce wypuściliśmy i oni już nie szli w tamtym kierunku, co byli, w drugim kierunku. Także z powrotem jak przy, jak przy, przypędzili, to już dzionek był, koniec dzionka. Na, na noc znowu zamykaliśmy do tej tak koszary, czy jak to można nazwać.
Jakaś zagroda jakaś taka,
No, było ogrodzone, że, żeby oni nie tego, no.
żeby nie uciekły gdzieś.